Witajcie moi drodzy, ja jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w oczywiście Dead Island, definitywna edycja. Tak powoli, bo mnie <laughs> za dużo sobie nalałem wody do yerba mate. Dobra, chodźmy, pogadajmy z panem Dartem.
My house was attacked by looters. They took it over and threw me out, and I can't fight them alone. Everything I own is in there. You get me back inside, and I'll give you whatever you want. Do we have a deal?
Dobra. Pozbądź się intruzów z domu Stana. Zadanie lepsze wróbel w garści.
I'll see what I can do.
In times like these, you'd think people would pull together, but some people just take what they want and kill whoever gets in their way. Well, I say people like that don't deserve to live. So you do whatever you have to do.
Dobra.
Is it done?
Do opuszczonego domu. Zobaczymy. Okej. Dwóch już padło. Niestety trochę się zagapiłem. Mieszały mi się przyciski. I sporo zdrowia straciła nasza protagonistka. Ale dobra. U góry widzę, że ich sporo. A to w sumie chyba blok jest. Okej, napój energetyczny, co można zdrowie leczyć. Trzeba zużywać apteczki. Dobra. 50 dolców. Tam widzę, że w jednym miejscu jest ich dość sporo. Tu widzę jakiś bug graficzny. Dobra. Batonik jakiś. Okej. O, chodź tu. Boż ty. Dobra. Są uzbrojeni. A może zobaczmy. Ten pistolet, co ostatnio zebrałem, jest lepszy. Bo ten rewolwer ma... Nie, to jest 112, to jest do sprzedania. Tu mamy... Tak, ten ma 192, a ten pistolet ma 500 obrażeń. Dobra.
O, dobra, 700. No, ten tasak na przykład można wyrzucić i zamienić od razu. To wywalamy i mocny pistolet. Wydaje mi się, że tutaj to się będzie posługiwać właśnie bronią palną, no.
I bury you!
Dobra. To się dalej strzela. Może ja zrobię tak. No, zbagowałeś się. Laks. Dobra. Trochę to było nie najlepsze. Ja mam wrażenie, że to strzelanie w Dying Light'cie było lepsze. Dobra. To jeden.
Cut them off!
Bagował się, dobra. To mi pomogło. Okej. Niezbyt szybki pistolet. Mogę wrzucić jakiś, nie wiem, tą siekierę. To jest niezła też. Pytanie, czy ona nie jest dwuręczna. On jest dość powolna. Dobra, to na razie sobie tak wrzucę. I mogę jeszcze wziąć jakąś broń? Nie mogę. Okej. Amunicji też nie mogę. Nie zmieści mi się. No trudno. Trzeba posprzedawać te.
What do we have here?
O, to jest na przykład słaby tasak. Ta maczeta jest dość słaba. Zobaczmy. Ten tasak już jest lepszy. Na przykład jakbym tu wrzucił. Nie, to nadal jest 10, ok. No co tam? Dobra, to też mogę wyrzucić.
I mogę 3 sztuki broni wziąć. Z czego skorzystam? Ja zwyczajnie sprzedam. Dobra, one są napoje energetyczne, więc elegancko. Ok, środek czyszczący. Dla innej misji jest potrzebne. Dobra. Owoc w sumie już się nie przydało. Już mam, jestem uleczony. Jakiś dezodorant. O, jesień średniowiecza. Projekt. Batonik. Owoc. Nie. Bardzo zapalniczki, taśma izolacyjna. To wygląda w sumie jak taki pokój. 2, 4, 5 łóżek aż. To jedna cała rodzina w jednym pokoju by spała i jeszcze miała salon. Mamy co, łazienkę. Dość sporą w sumie. Tu jest kuchnia, a tu ściany po prostu. Wydawało mi się, że tu jest jakaś płachta typu remont, ale dobra. No w sumie tak, no to wychodzi. To mieszkanie w zasadzie jednopokojowe, tyle że z oddzielną kuchnią. Dobra. A rzeczy, której nie jest lepszy tych pistoletów, ale nie. Okay.
Maybe there's something in here.
No i super. Mam wrażenie, że w Dying Lightie są bardzo podobne te skrzynki. No jednak porównań z Dying Lightem się nie uniknie, no bo to jest ten. To jest gra tego samego studia. Dobra. Chodzimy. O. Dobra.
Ugly business, but it had to be done. Can't just abandon the rule of law. Then we have nothing. Thank you. God bless you.
I lepsze wróbel garści. I co mamy? Pieniądze. Dobra. Co mi teraz za ten wrzuciło? Znowu tą misję główną, ale ja nie chcę jej na razie robić.
Tu jest, dobra, w warsztacie. I części dla Karla, okej. To w sumie tam jakiś handlarz powinien być, to sobie też posprzedaję. A i od razu zobaczymy, co ten plan nam da. Okej. Nowa zagłada. Dobra. 250 tasek, to tam jak średnio bym powiedział. Okej. Banoi Herald. Dobra. No i super. Muszę tego... No. Teraz jak mu jest? Jak się nazywa ten typ zombiaka? Okej. Zepsuła się. Znaczy ta jest gorsza, no ale... Ale trudno. Dobra. O, to jest... Taran, kuźwa. Nie zdołałem umknąć. No, trawże. Dobra. Udało się. Elegancko. A że jest tu ten automat i jakieś batoniki, ja mogę elegancko elegancko się uleczyć, nie zużywając tych. Nie zużywając... O, czego?
What's in here?
Ostrze. Nie zużywając apteczek. Dobra. Biegniemy jeszcze 130 metrów. Części silnika.
Serio? No i dobra, telefon. Warty 28 dolarów, to co to za telefon? Ej. To jest? Męcząca Hanbo. Nie wiem, co to jest za broń, ale okej. Ale był znaczek, że to jest broń dzielnica biedoty. Był znaczek, że to jest broń obuchowa, a mnie taka kompletnie nie interesuje. Powoli kończy ta maczeta. Trzeba uważać, żeby nie używać, jak jest już bardzo zużyta, bo się nam może zepsuć. Langar Road. Dobra. Oj. Dobra. Elegancko. Już jesteśmy na prostej drodze. I w sumie dwa zadania możemy oddać. Jakieś 5 dolarów. Dobra. My uleczmy się tymi batonikami. Ale to tak w prawdziwym życiu nie działa.
Find something.
Dobra. Okej. Fabricio Morales.
We'll turn those pendejos into fucking chimichangas!
Dobra. Koktajl Mołotowa. Dobra. To mamy. Tego mamy Karla.
That's it. Great. Thank you. Let's hope this gets us the hell out of here.
Dobra. Siekierka. Dobra. Mamy handlarza tutaj, czy nie? Bo nie pamiętam. Nie. Nie handlują. Co to nie? Batonik. A zobaczmy, co jest w skrzyni. Klucz francuski, ale to obuchowy. Dobra, to się udam do tego. Do kościoła. Tam jest handlarz.
Did you get those posters up?
Jest. Sprzedamy. Zobaczmy ten pistolet, ten najlepszy, jaki mamy. Mocny pistolet, 700 obrażeń. 723, 728, dobra. To jest na sprzedaż. 28. Dobra. Mam sprzedane. Średnie apteczki mam. Diamenty są modyfikacją części silnika. Ogon, ogończy, dobra. Dobra, podejdźmy sobie tu do ołtarza. Tutaj jest warsztat przy ołtarzu. Dobra, zobaczmy, co to było. Ta jesień średniowiecza. Kanabo potrzebne jest. Okej. No ale to dla mnie kompletnie nieprzydatne, bo... Dobra, mam ten mocny pistolet, mogę go w sumie ulepszyć. To już mam ulepszone, dobra. Naprawmy sobie te maczety. Zwłaszcza tą żmiję. Z 200 aż, a ta... To sobie zostawmy. Dobra. Dobra, w sumie zobaczmy, ile mogę stworzyć mołotowów. Bomby z dezodorantu w sumie też mogę zrobić. Jednego mołotowa. To jakieś elektryczne. Maczety albo siekiery. Ja. Może tutaj maczety. Ok, steampunk. Stwórz broń, którą można rzucić wyzwanie bogom ognia. Lub... Dobra. O, wakizashi jest. Dobra, bomby z dezodorantu to też sobie zróbmy. Okej, dobra.
Nowe osiągnięcie steampunk. Tak, i zatem sobie weźmy... Maczeta żmija jest tu, a maczeta elektryczna jest tutaj, dobra. Mamy tej broni miotanej, to na grupy może się przydać. Zobaczmy zadania. Głos z niebios to jest później. Wybielacz nad wybielacze. Czemu to jest niezrobione? A okej. Nie wiem czemu. Chodźmy tam jeszcze raz. Do złego domu wszedłem? Czy o co chodzi? Zanim tam pobiegniemy, zatrzymam się na chwilę, naleję sobie wody do yerba mate, do matero. Matero to jest to naczynie, z którego się pije. Cmentarz przy kościele świętego Krzysztofa. Dobra. Tam są, podejrzewamy, chyba jakieś zombie, które trzeba pokonać. Nie, nawet nie zombie, kuźwa. No to szwendacza, kuźwa. Kuźwa. Kuźwa, apteczka. Nie mam apteczek, zarąbiście. Dobra. Tutaj się włączyło. Dobra, odcięcie. Dobra. O, jakoś się w miarę udało. Wadliwy nóż podwójny. Męczący lekki kastet. A w sumie, tak z ciekawości, mam tego kasteta. To czy jego się na dłonie? Nie. Okej, no to mogę wyrzucić, bo to jest słabe. Dobra. Tam był jeszcze jeden, co strzelał. Sobie weźmy pistoleta. No, gdzie jesteś? Widzę cię. Okej. Padł. Elegancko. O, piękne odcięcie. Chirurg. Coś chyba... Chyba skończyłem to wyzwanie. Nie mam niestety apteczek. Dobra.
Dobra, udajmy się do tego domu Alicji. Chciałbym to... Tutaj wybuchający. Okej. No dobra. W końcu nie byliśmy? Ja chyba miejscówki pokiełbasiły. Dobra. Stylem. Próbuję ich załatwić. Zająć najpierw.
Die already!
Dobra. Dobra. Kuźwa, jeszcze podpaliłam. Nie. Ten szwendacz. Szwendaczka? Biała rura. Wyrzuć to od razu. Dolce. Dolce. Cabana. Dobra. Rurka harmonijkowa. Chyba nieszczęśnik. Okej. Dobra. Teraz zombiaki są piętro wyżej. Taki film Piętro wyżej. Eugeniusz Bodo grał główną rolę. Jeden z najwybitniejszych według mnie artystów polskich w ogóle. Był i aktorem, i piosenkarzem, i producentem filmowym, więc... A to wszystko jak w latach 20. i 30. No i kabareciarzem też. Słuchajcie, kabaret wtedy, a kabaret dziś to jest zupełnie co innego. Dobra. Szlak. Dobra. Udało się. Elegancko. Mata. Jakieś energetyki są. Super. Można się podleczyć. Ja widzę, że jest ten. To jest zbir. Okej. Pierwsza kończyna poszła. No i super.
Ło, ale mnie naszą bohaterkę odrzucił. No dalej w tym uniformie lata. Dobra.
Good.
Super! Nowy poziom. W zeszłym odcinku też był nowy poziom. Oj, nieszkodliwy młot dwuręczny. To mi tam akurat się nie przyda. Dobra. To my tu mamy kuchnię. A to chyba takie samo. To takie samo mieszkanie jak tego gościa, co go ratowaliśmy. To chyba na tym odcinku. No. Dobra, Alicja.
Oh my God, you did it! Thank you so much! Thank you!
Dobra. To nie mamy zepsuty taktyczny nóż podwójny. Niech będzie. Dobra, mamy poziom. Więc myślę, że ta natychmiastowa śmierć dam w to. Tak, 3% teraz, potem będzie 4,5, a potem dajemy tak, wrażenia broni siecznej plus 5, koszt energii i szansa na trafienie krytyczne, atakowanie przewróconego przeciwnika daje 15%. Tak, możesz miażdżyć bez zatrzymywania się. To jest fajne. Od krwawienia i trucizny. Myślę, że to potem pójdę. Jak już zdobędę to, bo to jest takie dość ogólne, a że mam tę modyfikację na ten. Mam tą modyfikację na truciznę, no to fajnie może zadziałać. Zwłaszcza, że nie wiem, jak zauważyliście, że oprócz tych obrażeń jakby siecznych, które normalnie dostaje przeciwnik, da takie zielone obrażenia, czyli właśnie obrażenia od trucizny. Zobaczcie, nawet układ pomieszczeń jest identyczny. Tulipan. Projekt. Elegancko. Warto było to zadanie poboczne zrobić. Tymczasem ja już się będę z wami żegnał. Bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zachęcam was do lajkowania, do pisania komentarzy, do subskrypcji kanałów. Linki macie, oczywiście to nie jest główny kanał, macie jeszcze dwa, co się działo? Macie także dwa, pozostałe dwa, które prowadzę na kanale.
What do we have here?
O, nie mogę się Jakie na kanale? <laughs> Pozostałe dwa, które prowadzę na YouTubie oczywiście. Dziękuję wam serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego. Cześć.